Ja mam pytanie, tutaj powrócę z powrotem do e, polityki krajowej i do działalności Konfederacji w Sejmie. No i pytanie a propos e, stu ustaw pana doktora Mentzena. E, no i koło, koło poselskie Konfederacji, no jako koło ma jedenastu posłów, a żeby no, wnieść projekt ustawy, zaproponować ustawę, trzeba mieć ich piętnastu.
Mhm.
I moje pytanie dotyczy, czy są już, e, znaczy no nie będę prosił o nazwiska, no bo to wiadomo, że to są no, dane powiedzmy tajne, ale czy są już jacy, jacyś do, ludzie dobrej woli, którzy są gotowi podpisywać się pod ustawami Konfederacji, no przyszłymi ustawami Konfederacji, oraz czy są jakieś ustawy, które jakby mogłyby tutaj nieco przestawić Prawo i Sprawiedliwość przy ścianie, no, chociażby tutaj ta ustawa o aborcji, bo już Prawo i Sprawiedliwość kreuje się na tak zwanych konserwatystów, kreuje się, zaznaczam, mówiąc chociażby o właśnie o tym, że są przeciwko aborcji, tak, przeciwko L G B T, no, czego właściwie nie robią i czy są właśnie takie ustawy, które mogły być niedługo wniesione dzięki pomocy osobom spoza partii. Dziękuję.
Już tłumaczę. Ma, ma pan bardzo fajne pytania. E, otóż yy, faktycznie i w partii rządzącej, i w paru innych partiach jest przynajmniej kilka osób, które w ramach jakiegoś tam interesu społecznego mogłyby nam podpisać pewne sprawy, pewne ustawy. Kwestia tego, co to będzie i z kim będziemy akurat o tym rozmawiać i jak gorący będzie spór polityczny. Dobrym tematem też poza aborcją jest to, myśmy zaproponowali właśnie z pakietu stu ustaw Mentzena, zaproponowaliśmy też podniesienie kwoty wolnej od podatku. Wbrew pozorom, to jako ciekawostka, kiedyś tam lata temu był częściej postulat właśnie lewicowców niż prawicowców. Ale realnie jest to faktycznie rzecz, która pozwala na to, że zwłaszcza ci Polacy, którzy mają najniższe pensje, są w stanie zarabiać więcej, tak? Państwo trochę mniej tych pieniędzy kasuje. Ehm, Do zobaczenia. E, Otóż w tej kwestii też cały czas szukamy sojuszników. Myślę, że możemy ich znaleźć niedaleko, niekoniecznie w PiSie, ale niedaleko. Ale już kolejnym jakby aspektem jest to, że generalnie w ogóle PiS ma taką zasadę, co można było zauważyć już w poprzedniej kadencji, że co nie ich, do szuflady. Więc tu też będziemy nad tym, bo mówię generalnie, są wyjątki od reguły, tak jak wspominaliśmy o aborcji. Generalnie będziemy, będziemy starali się i próbowali. Przy każdym temacie tak naprawdę będziemy szukać sojuszników. Też pytanie, w ilu tematach zdążymy to zrobić, nim na przykład coś zupełnie odwrotnego nie zostanie wprowadzone przez Prawo i Sprawiedliwość, bądź na przykład nie wpadną na podobny pomysł. Ja osobiście, ja nie mam z tym problemu. Sam kilka razy już apelowałem do Prawa i Sprawiedliwości o to. Chcecie, korzystajcie z naszych pomysłów, proszę bardzo. Tylko to zróbcie. I będzie świetnie.
Ale niekoniecznie, niekoniecznie będą chcieli to robić, tak?
Niezdrowy.
Jeśli w ramach jakby na rzecz dobra wspólnego podejmą jakieś nasze tematy, będę bardzo szczęśliwym człowiekiem. Naprawdę. Okej.